Mm. Red pack. Co jest? Red pack. No, słabo. Słabo też. Red pack. Mm, słabiutko. Mm, też słabo. Może by się coś lepszego trafiło. No, jest tu red. Tak, dobra, dwa najlepsze redy są. No, trochę lepiej. Paczki. dwadzieścia trzy plus, please. dwadzieścia cztery. Ojej, słabiutko. osiemdziesiąt. Ajajaj, znowu słabiutko. osiemdziesiąt dziewięć. sześć. Mm. osiemdziesiąt sześć. Znowu. osiemdziesiąt osiem. Jest. Jest dziewięćdziesiąt. osiemdziesiąt sześć. Już wcześniej było lepsze. Toc. Trzy tocy są tutaj. Ale dobre tocy mi się trafiły. Wow. dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt jeden. W sumie osiemdziesiąt jeden nie jest taki dobry. dziewięćdziesiąt pak. Please, bądź coś lepszego. dziewięćdziesiąt najgorzej. Najgorsze, jakie mi mogło wylecieć karty. Co? Salah? Milion dziewięćset dwadzieścia. Wow. Mam Bale'a? X D. Dobra, paczki klasyczne. Nie, nie klasyczne, tylko paczki specjalne. Jeszcze icon. A nie, nie stać mnie na icon paka. Myślałem, że on jest za siedemdziesiąt. No dobra, sprzedam sobie jakiegoś. Cyk. Tego też nie używam. Tego. Nie używam też tego. Tego też nie używam. Tego też. Nie, mam lepszego chyba.
Nie, nie mam lepszego. Dobra, sprzedaję. I ostatni jest, dobra. Jeszcze sprawdzę, czy na pewno żadnego nie usunąłem. Nie usunąłem. Dobra, nie usunąłem. Wróć. Paczki specjalne. Icon pack, uwaga. trzy, dwa, jeden, bum. No nie, czemu tylko tyle? Dobra. Może spra sprawdzę może jaki, czy mam jakiś lepszy ten. Silva mam? Coś mam coś za Silva? Nie za bardzo stąd. Nie, wolę Silva, dobra. To ma więcej. Dobra, gram sobie. Mm. O, jest. Wreszcie. No to szybciej. Halo, szybko, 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 szybko. Szybko. No to w takim razie nie, dziękuję. Mm. Turnieje tylko z brąz mogę wygrać. Bo gdzieś brąz. Mm, ostatnio dodali tego dużo. Nie ma brąz. Nie ma brąz. Najgorzej. Tylko w open mogę. Tylko w open mogę. Dodaj zespół. Co? Co? Stąd. No i jest dobrze. O, co? No nie. Open tournament. I zacznij turniej. O, ale długo jeszcze będę czekał. A w Belgium grałem już kiedyś. O, w ogóle pamiętam, jakie wtedy miałem słabe karty. C B. Belgia. Kraj Belgia. Gdzie jest Belgia? Mm. O, jest Belgia, dobra. Czemu mam takie słabe karty z Belgii? Dobra, próbuję grać. O, ja. A może w Open ma jest już? Co? O, jest, dobra. Mam nadzieję, że będę miał słabszy. O nie, ma o pięć więcej. Przegram to. No nie. No nie. Nie. No nie. Przegrałem jednym.
Po nagrodę. Patrz, chociaż może jeden będzie. Hmm. Jeden red pack. Hmm. Karty. A jaką ja, ja mam aktywną? Nie mam żadnej aktywnej? Ja mam, ogólnie oni ostatnio dodali dogę i to jest mega trudne. Ale ja zawsze chciałem na jakiegoś G K, bo ja mam słabego mega G K. Yy, tu jest. Turniej raz, dobra. A, nie zaakceptowałem. Dobra. Na pewno mam aktywną? Mam aktywną. Mm, paczki. Bronze pack. Dobra, i będę sobie tak klikał teraz. O nie, co się stało? Nie. Bo ja ogólnie wystarczy, że będę klikał w jedno miejsce ciągle i tak będę zarabiał. I będą mi, i będą mi, i będzie mi się nabijała misja. Dobra, moje karty. Ile mi jeszcze zostało, bo to jest najlepsze, więc... No, tylko dwadzieścia trzy mi zostało. dwadzieścia trzy otworzyłem. Ludzie, jakbyście chcieli kody, to wystarczy sobie na YouTubie wpisać y, Five Dragons i będą wszystkie kody. Więc jak chcecie następny odcinek z tej serii, to yy, trzy łapki w górę i będzie następny odcinek. No więc do zobaczenia, cześć i pa pa.